Nitro!
A.
Jedziemy!
Ale moc!
O fuck.
Ktoś mnie spycha na breakera.
Jadę prosto! Ja to...
Ale ja pierdzielę.
Jak mi kopa Pershing dałeś, zlagowany chyba trochę.
No. Na skraju dróg stoi dobry Bóg. On wskaże ci drogę.
Je, je, je!
Żeby nie było bumpów.
O fuck.
Lepiej zahamować niż zbumpować.
O, sorry.
Kurwa, nie zdjąłem power-upów. Motherfucker.
No ja właśnie zdążyłem przed tym samym.
Wciśnij sobie nitro, Pershing.
No, nie ma problemu.
Ja nie mam.
O.
Nie obrazimy się, jak wciśniesz.
Ktoś to panie na skarze zdupił.
Ło, żeś mi tu wskoczył.
Tak to on. I. Jesteś tu taka mała sexy lala. Nie. Dlatego wolę zakręconą Olę. Ona ma fajny, ponętny biust. Ten stara.
Fuck.
Drzewo!
<laughs> NASCAR!
O!
Co to było?
<laughs> NASCAR.
Nie wyrobiłem się.
NASCAR sto punktów dla Gryffindoru.
No.
Cicho, może jeszcze nie będę ostatni.
Eee, dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu
Może nie będę ostatni jeszcze. Rozpędzaj się szybciej. Blacky zwolnij.
Dobra, Pershing, kurwa.
wieczne spoczywanie.
Dobra, już, już.
<laughs> Ja sobie muszę trochę popajacować, bo to jest wyścig stracony.
On to nie pajacy, bo... Ty...
Tak.
Do, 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 dobry Jezu. <laughs>
<laughs> Okej.
O fuck.
Ej, aha. Chciałbyś zjeść ostatnie wieczerze ze mną?
Okay.
Kurwa.
A kogo ostatnia? Twoja czy jego?
Znaczy jego.
<laughs>
Ile macie po rondzie? Ja miałem dwieście dziesięć, bo zrąbałem.
O, ja mniej.
E, Burger Ham nagrywa i trzyma poziom, kurde.
No.
Trzeba się bać.
Ja też włączyłem nagrywanie, ale...
Ja to mówię, zrobię formata, to oczywiście powracam do nagrywania. Bo w chwilach obecnych to jest dwadzieścia klatek, więc się nie da jeździć.
Mhm.
Ja na tym, na Actionie nagrywam teraz, bo próbowałem na Frapsie, ale to porażka była.
No ja mam Actiona właśnie i mówię ci, że dwadzieścia klatek mam.
No a u mnie ja sobie ustawiłem trzydzieści i mi normalnie śmiga.
Ja to Actiona używałem od prawie samego początku, odkąd Hardcore kupił ten. Pełną wersję, to ja tak samo zacząłem używać Actiona.
Aha. Fuck.
Daj mówię.
Kurde, tutaj jak na starcie ktoś odleci, to już prawie nie ma go szans dogonić.
Chyba,
Przynajmniej trafiłem nawet w
Czemu?
chyba że wjedzie w drzewo.
perfekta, kurde.
No, <laughs> jak NASCAR.
No właśnie.
To wtedy jest szansa.
O.
Jest szansa wypierdzielić szympansa.
Dokładnie.
Przecież ja się tam zmieściłem.
NASCAR, weź, wyjmij ten mikro z... nie wiem skąd, ale wyjmij.
Z odbytnicy.
Co? Przecież dobrze mam wszystko poustawiane.
No nie słychać gościu w ogóle, w ogóle.
Co ty gadasz? A teraz?
A, no słabo go bardzo słychać, no co, może nie? To może, no to nie wiem, no nas muszę
Ja też.
Nie, no może ma go ktoś przyciszonego, bo serio go dobrze słychać nawet.
zobaczyć. Może mam go przycisz... No mówię, że... No, ja go słyszę, ale bardzo cicho, tak by, nie wiem, szeptał.
Mhm.
A to nie, nie, nie.
No.
To screen robimy, tak? Jakiś tam.
Nie.
No ja...
Jeszcze pod sam koniec? Nie.
Jaki fart, kurde, ale mnie przycięło.
Ile?
Znaczy, aha, o to chodzi.
Ej, no bo... A, no jest Blacky, dobra. I teraz zróbcie sobie print screen na mapie, tak asekuracyjnie, nie?
Mhm.
Tak, tak.
No jak nagrywasz, to to.
No ja tak samo.
No to w sumie ja.
Ej, no nie chce mi wczytać diamentów. No, wczytał print screen. Ty, czemu ja widzę diamenty na mapie? Co to się stało?
No ja.
<laughs>
Ojej, ciasno.
Trafik!
O.
Kogoś ramuje. Czuję, że go ramuję, ale nie mogę nic zrobić.
No.
Ja pierdolę, więcej.
No jeszcze van.
No ale trafik.
Nie
O ma.
Fuck, no, musicie tak
powiem,
Ojej.
środkiem jechać.
fajnie tam było. Bumpa dostał NASCAR.
Ta, od Blackiego chyba.
Sorry, duszol.
Albo nie, od Robka.
Spoko.
No fuck.
Fucking. Co te
Noż.
Wow!
trafiki tak szeroko?
Trafiki latają.
Ładnie.
O, ale duszol przycinacie.
No ja już dwa zarąbałem.
O. O Jezu, jeszcze taksówkę mi zasłonili.
Trafik.
Wow.
Co on tam wywijał?
Ja pierdzielę.
No dzieje się, nie powiem.
Wow, gdzie ten trafik tu wleciał?
Jezus, ty pierdolony klocek już mnie wkurwia powoli. I teraz manewruj tym między trafikami.
No, masakra.
Między drzewami. No przynajmniej trochę... Chy- chyba mi się uda tą pozycję odkuć.
Masakra jest ten tor, nienawidzę go.
No.
To jest sprint. <laughs>
Kurde, no, fuck.
Uff, trochę się poprawiłem.
Kurde.
Nie wiem, co ty, Blacky, zrobiłeś, ale to było ciekawe.
Ja po lewej jadę na Skar jak coś.
Ja po prawej.
Żeś mnie tu nie zramował.
Widzę cię, widzę cię spokojnie. No tutaj będzie ciekawie, ale cię zaczęło rzucać.
No.
Uwaga.
Ja cię widzę. O fuck. Wow, sorry.
Nie rzucam, by nie było.
No.
Burger tu się jeszcze wepchnął, oskubany.
Na z lewej jestem, dobra, teraz już za tobą. Aj, aj, aj.
Fuck.
Oj.
Mm. Naskar, uważaj na drzewa.
No wiem.
Znowu ta sama trasa. Znaczy ten sam kawałek.
Cicho, cicho.
Ojej.
Teraz chyba je ominę z drugiej strony dla bezpieczeństwa.
Chyba.
Trafik tam jest. No do kutasa!
Tu, tu, tu jest drzewo, drzewo naokoło, by nie było. Dobrze. Za szybko wtedy chciałem sobie skrócić. Ale przynajmniej nadrabiam teraz tą pozycję marną.
Co?
To może coś z tego będzie. Fuck. Fuck, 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 fuck,
No nie no, oh
O
fuck, fuck, fuck.
fuck, sorry Pershing.
ja!
Uff.
Jest.
E, no to zbugowało teraz.
Trafik przed metą.
Sorry, Pershing, ale trafik we mnie też walnął.
Trudno. Dobra, muszę zrobić power upy.
Uff.
Zramowałeś mnie i zajebałem w trafika. Tylko to. Dobra.
Kurde. O fuck.
Ja już się tam nie pchałem.
O.
Bo znowu bym... O Jezu, trafił! Sorry, burger. O, się przytarłem. No cóż.
No i kolejny bump. Nie mogę tak jeździć.
O, trafik. Nie mogłem go zauważyć.
O. O fuck, a, a mi odbiło.
Musicie się tak pchać?
Nie, no latający trafik.
Mm.
Kilka był Blackiego. Hmm.
O kurde, ale poleciał. No. Ja wcześniej mnie przy ścianie odbiło i, i stałem już przy tym skrócie. No. No fuck.
Im bliżej końca, tym lepiej, nie?
Tak. Kurde, no i żebym... Kurde, żebym nie walnął w to gówno, to by może lepiej poszło.
Ja w latającego walnąłem chyba Blackiego.
Robek, jakie kółko ładne.
Co?
Ładne kółko Robek ma zrobione.
Tak? O.
No, to moja kobieta.
O fuck.
O Boże, trafiki.
Trafik!
Pięknie.
No i... O fuck.
Jak się pchają. Duszo, co tak dzisiaj palecisz?
No ładnie mnie ktoś wypchnął.
Wow.
O, dostałem bumpa.
Stacja.
Ja pierdolę! Nie. No bo kurde, cała stacja poszła na mnie, no nie.
Sorry, ja zwaliłem, ale... Ale, bur ale burger to był świadkiem tego, że we mnie wjechał, no to...
Poleciała bardzo ładnie.
Ja dostałem bumpa od kogoś takiego porządnego.
No wiem, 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 bo widziałem, jak tam leciałeś, ja to wiesz, bez spiny, nie?
O, jak cię laguje, o yeah. O, już nie.
O, sorry, Blacky. Nie widziałem cię.
Luzik, arbuzik, luzik, arbuzik, luzik, arbuzik, luzik, arbuzik, luzik. No i trafik!
Hm.
O.
O, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, już cię puszczam. Leciał on i nie miałem gdzie uciekać, a jak cię zauważyłem, to już zjechałem, tak wiesz.
No ja już nie... Ja próbowałem, ale wiadomo, że ten Nissan nie ma takiej reakcji.
No. No mówię, ja też próbowałem, nie chciałem cię ramować, tylko mówię, że zjeżdżałem, on mnie pchał i jak cię zauważyłem, to jeszcze ciągnąłem w lewo, żeby cię nie zramować.
No, ten Nissan tak. Kurde, na te mistrzostwa powinni dawać jakieś samochody, co skręcają. Chociaż mogą nie mieć przyspieszenia, ale żeby skręcały.
Na przykład Porsche dziewięć pięć dziewięć było bardzo fajne.
No, na przykład.
No nie, mnie zarzucił akurat na beczki.
Uważaj tam z przodu, kolego.
No nie, widziałem tego trafika też.
Robek, zbliżam się.
Widzę, widzę, widzę.
Postaram się to zrobić delikatnie.
O! Sorry, trafik był na boku.
Rąbany trafik, no też ci tak zajechał, nie?
Dobra, dobra.
Burger tam z przodu.
Czekaj tutaj.
No, dokładnie.
O no. Po prawej jadę.
Mhm.
No, wyjechał.
Rąbany trafik. Nie! Minąłem.
Jakiego drifta! O Jezu, widziałeś to, nie?
Wow, sorry. No, widziałem, za tobą byłem.
Jak mną zarzuciło. Bez kitu. Patrz, <laughs> hehe.
No ale kurde, zapomniałem, że tu w lewo.
No co ty, Hastingsa nie znać?
No, rzadko jeżdżę.
Przecież jak tak można?
Nie, nie, nie. Tutaj to już widzę, że...
Fuck.
Czysto, czysto, git.
No, nie, nienawidzę tego po prostu.
Ja, uważaj, trafik po wewnętrznej. Mm.
Fucking.
Zadupiłeś tego trafika, czy nie, burger?
Słucham?
A nie, no nie miałeś trafika, bo on mnie poleciał, ale to nic.
Hm.
A u mnie ty walnąłeś i znów. <laughs>
U, trafik.
Minąłem. Postaram się.
Hmm.
Stoi.
Kur...
Stoi, ja też nie strącę.
Mmm, lekko przetarłem. Czemu ty masz burger bana na statystykach? Ty mi to wytłumacz. Nie chcę...
Hm.
Ktoś się uwziął, że tak powiem.
Tak.
A no tych trafików to jest od zarąbania.
O kurde, nie widziałem go. Ty go jakoś ominąłeś.
Czemu tych latarni tak dokładnie nie wycięliście?
Nawet go nie widziałem. Ale teraz mi przeszkodził naprawdę.
A nie wiesz, burger, kto cię zbanował, czy Soren, czy ktoś inny?
E, Serem.
Bo... A jaki był powód? To może się da załatwić.
Jaki był powód?
No.
Nie da się załatwić, bo ja już z nim gadałem. Później gość mi kurna kity wciskał, to go skląłem i powiedziałem mu, niech mnie smoknie w pompę.
A. Hm.
<laughs>
Nie bardzo dobrze, bo to jest jeden z takich... No nie.
Perfection mówi, że, że tam z nim gadał, nie? Nie, nie da, mówi, że nie da mu się przetłumaczyć gościowi.
Kto trafika tam?
Oni się też przyczepiali do mnie o to, że na multi czasy miałem robione, nie? Ja mu pisałem, że...
Wiem i ban, ban, no.
Trafik jak mi zasuwał pod górkę,
Kur...
Ja mu pisałem, że ja, na multi, ja jeżdżę tylko na multi, jeśli jeżdżę, a nie, nie single.
widziałeś to, Wiszo? Ale leciał skubany nieźle.
Ja czasów nie robię w ogóle, bo bo mi się nie chce po prostu jeździć na czasy.
Ale powiem ci, że ja też miałem tak bana e, właśnie za to, że zrobiłem parę czasów na multi, nie? Tylko że ja miałem z tego filmiki, no i już nie mogli nic zrobić, no bo wiesz.
No. No wiadomo, masz dowód.
No ale no ja serio już jak mogłem, no to ja wszystko nagrywałem, żeby już nie było, że jakieś wątpliwości, żeby nawet cienia wątpliwości nie było, bo mnie to po prostu już rozbrajało.
Kurde, może dojadę.
Pika wrąbany.
Daleko już tam jesteście z przodu? O fuck. Muszę przycisnąć.
Hacks, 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 must be hacks. Hmm, oglądacie ten filmik, czy nie?
Hmm. Nie.
<laughs> No właśnie, a ogląda ktoś z was formułę tak nałogowo? Duszol to wiem, że, ale nie wiem inni.
Nie, tak spontanicznie.
Nie.
No to teraz zarąbiste silniki Renówka zrobiła.
Bardziej.
Widziałeś Duszol?
No.
Teraz to... No nie, nie widziałem, wiesz.
<laughs> No.
<laughs>
No. Jak ci jeszcze przypomnę i chcę, nie? No, tak ma być.
No fuck. Już skończyłeś tam?
Bo to Pershing.
To jedziesz.
Oby. Na jaki czas miałeś do okrążenia tego?
E, siedem, a, tego
Fucking.
Fuck.
trzy czterdzieści dwa zero osiem.
Nie.
Kurde mać.
Ja wyróżnię
Jak?
Cię wyprzedził.
Skoczyłeś mimo to na czwarte.
strasznie.
Ej,
A jak ktoś nie dojedzie.
Ej!
nie, no znowu.
No, nie dojadę.
Ej, który jestem u was? Bo ja u, u mnie to jestem czwarty.
Czwarty.
Czwarty jesteś.
Jest.
Kurde mać, no. <laughs>
A NASCAR ma ten sam czas mniej co ty.
Już raz tak z Blacky miałem, pamiętasz Blacky? A jakiego ja mam
A nie, nie.
Dobra.
pecha do tych remisów.
Print screen. No ja też miałem przecież z Robkiem na jednym tak właśnie. Jak mnie ra...
O, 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 o
Nie!
Ledwo się wyrobiłem.
Jezus, dostałem od razu.
O fuck.
Od wszystkich.
Spokojnie, panowie.
Ale dostałem kanapkę.
<laughs>
Jedź, Robek, leć, leć, leć.
Jadę, jadę.
Tylko oni ci nie skasuj, bo ci na derzaku siedzę.
Nie no.
<laughs> No prawie, żem skasował.
O, każdy każdemu siedzi, okej.
No nie no.
No nie.
O fuck, ja pierdzielę, co tu
Fuck.
Co tu?
się dzieje? <laughs> No nie no. No i znowu ostatni zaraz. O, jadę z lewej. O.
Pierwszy. O, z fartem minąłem.
Trafiki mi się respią same z siebie.
No, nie tylko tobie.
No skręcił we mnie frajer.
O.
Magia.
Prawa jadę.
Mhm. Puściłem cię właśnie, nie wiedziałem którą.
No wiem.
Taksi.
No, co za frajer wjechać chciał na mnie, no. Ja pierdzielę.
O kurde.
O fucking shit.
Ty no, te trafiki, one się mnożą.
Trafik w skrócie.
Nie no.
To nie jeden.
Jadę, o fuck.
Nie wierzę, co tu się dzieje.
Magia z drugiego na piąte.
Witamy na Garden.
Te.
Magia świąt.
Nie no, porażka to jest to jeździć. O fuck, się zrespił.
Nie no, nie wierzę.
Ło! Co mnie tak za... A, no burger.
O.
Zarąbiliście po prostu.
Wyprzedzałem cię lewo.
No właśnie, i dostałem potem od trafika i mnie zepchnęło na bandę i tam ty byłeś.
No i ta, no. Ja pierdzielę, van mnie zbloczył, no.
To jest po, to jest po prostu, to jest po prostu świetne w tej grze.
Van stoi w poprzek.
I dupa, i z... zero na liczniku i...
O, trafik.
Dobra, jakoś się przebiłem.
Ja pierdzielę, masakra. No.
Straszne to było.
Nie, te trafiki tutaj to masakra, bo...
No, no to nie ma tam...
User left your channel.
Mhm.
<clears throat> No. No.
No.
No, dzięki za jazdę, panowie.
<laughs>
No.